Witam, ja jestem mister Krumati, yy, chyba już piąty odcinek serii Minecraft Ciekawe budowle. Pomiędzy odcinkami wybudowałem fontannę, bajorko i jeszcze jedną wieżę, a w dzisiejszym odcinku zajmiemy się robieniem sztucznego słońca. Zapraszam na, zapraszam do oglądania. Tak, y, oszklony, boków postanowiłem, że nie będę y, wykładał szkłem, ponieważ będzie lepszy efekt. Tylko dałem na samym dole jedną barierkę, żeby lawa się nie wylewała. Tak więc y, zobaczymy się, jak już, jak już będzie projekt gotowy. Tak, no bawić się z lawą to będą jakieś problemy. Tutaj wszystko dobrze, no ale <clears throat> musiało trafić na mój hotel. Straty, które tam poniosłem, ja kiedyś odnowię, ale raczej nie będę ich pokazywał. No i tak, sztuczne słońce jest, jest już gotowe. No, mamy, mamy słońce, nie ma hotelów póki co, ale i tak jest dobrze, więc komentujcie, lajkujcie i do następnego odcinka.